Witam, kochany koziorożcu. Czytanie na teraz. Wiem, czuję to, że nie jedno z Was czeka na odpowiedzi przeze mnie od kart tarota. Pomyśl o sprawie, która Cię nurtuje, o rozwiązaniu jakiegoś problemu, wyborze drogi. Może chcesz się tylko upewnić, czy wybrałeś, wybrałaś dobrze. Zobaczymy. Pokusy, kochanie. Jakaś ciemna strona Twojej mocy, coś tutaj próbuje Tobą zawładnąć lub ktoś. Zobaczymy, czy to od Ciebie, czy z zewnątrz, w rodzinie, w domu. Może manipulujące środowisko w sensie rodziny. Ktoś na przykład zmusza Cię do tego, żeby odwiedzić na obiad, przyjechać, pójść na jakąś uroczystość, a Ty tego nie chcesz. Czuję, stosować może takie manipulacje, szantaż troszeczkę, no jak mnie nie odwiedzisz, a dlaczego i tak dalej. Coś tu jest takiego, że ktoś z rodziny próbuje Ciebie nakłonić w taki niezbyt, nie wnika w to, nie ignoruje Twoje e, potrzeby. Może Ty też nie komunikujesz dobrze tego. A to wymaga od Ciebie wysiłku, czasu, poświęcenia. Prezent trzeba kupić, widzę, że to się wiąże z, a może to jest właśnie takie wyrachowane, może gdzieś jesteś zapraszany, zapraszana tylko dlatego, żeby dać ten prezent. Wiesz, to są takie imprezy rodzinne, gdzie się oczekuje takiego rewanżu, czy, czy, czy takiego. Ja widzę, kochanie, że też możesz czuć się wykorzystywany, wykorzystywana. Zobaczmy bliżej. Proszę o wskazanie w rodzinie, jaka to jest stopień pokrewieństwa, bliskość. Proszę o wyjaśnienie, kto to jest. Ktoś z twojego domu, mieszkasz z tą osobą, ale nie widzę tego w sposób negatywny. Możesz po prostu czuć się wykorzystywany, wykorzystywana, albo może czujesz taki ciężar, że musisz dużo pracować, dajesz pieniądze, a tu w jakiś sposób tej emocji nie czujesz, tej takiej jakby prawdziwej więzi, bliskości. Mogą to być tylko takie y, poczucia twoje, bo ja nie widzę w tych kartach, żeby to było złe. Wręcz przeciwnie, jest to osoba, która chętnie by ci się zrewanżowała, gdyby tylko miała okazję. Chociaż masz takie odczucie, że ona zbiera tak dla siebie, dla siebie. Rozwijmy to. Rozwijmy to, rozwijmy to myśl. Jest tu poczucie bycia wykorzystywanym. Ta osoba ma potencjał, żeby wesprzeć cię. Jest z twojego domu. Jest to poczucie wykorzystywania materialnego.
Ale też y, lubisz z tą osobą spędzać czas. Ona dodaje ci tej lekkości życia. Ona urozmaica ci to życie, daje ci tą wesołość i uważam, że jednak te środki materialne, które ty zabezpieczasz dla tej osoby, są potrzebne, żebyście czuli się właśnie tutaj dobrze. Jest to młoda osoba, młodsza trochę od ciebie, e, może być romantyczna, może być, może trochę nawet zmanieryzowana, może trochę delikatna, <laughs> niekiedy bardziej, ale zobaczmy jeszcze, czy to twoje poczucie tutaj manipulacji, wykorzystywania, czy ono ma uzasadnienie faktycznie, czy ta osoba jest wobec ciebie wyrachowana, czy żywi do ciebie prawdziwe uczucia, czy po prostu mylisz się tak czując, czy, czy jesteś naprawdę wykorzystywany i czy, czy coś z tym robić. Zobaczmy, kochany koziorożcu. Uuu. Łapię się obiema dłońmi za policzki i muszę to przemyśleć, kochanie. Ja widzę ciągnięcie liny. Faktycznie ta osoba jest trudna w komunikacji, tak to nazwę. Macie jakieś problemy w porozumieniu się. Dociągnę kartę, bo <sighs> walczy o swoje. Walczy o swoje, ale ty masz poczucie, że musisz położyć pieniądze nie tylko na nią, nie tylko w nią inwestować i dlatego czujesz się oszukany, oszukana. Spokojnie, wszystko się wyjaśni. Może w waszej relacji zaistnieje jakieś nowe otwarcie. Nowe otwarcie, ta osoba zrozumie, że tak nie powinno się, jest szczęście rodzinne przy tobie. Tarot pozytywnej energii z wróżką Hadriel i proszę bardzo, kłamać nie mogę. Idą do ciebie bardzo dobre wiadomości. Także ta osoba zrozumie, że powinna też inwestować po prostu ogólnie w rodzinę, że nie jest ważne, aby to ona dobrze wyglądała, czy a, wydawała na różne przyjemności, y, że ta relacja potrzebuje głębi. Ona będzie wdzięczna, ta osoba, tobie i da ci to, czego potrzebujesz. A, czyli miłość, przejdzie taką transformację wasz związek, relacja, to piękne, naprawdę. A tutaj ta komunikacja, to porozmawiać trzeba po prostu a, o tych sprawach. Jak ty to widzisz, jak ty to czujesz, delikatnie, delikatnie, ale ona dojrzeje. Dojrzeje ta osoba do tego, żeby mm, traktować ciebie jako część rodziny, kogoś równie ważnego i doceniać ciebie będzie. Myślę, że sama jakieś doświadczenia trudne może Przeżyć i, i zrozumie, że popełniała błąd w pewnych sprawach. Kochanie, ale nie na tym wszystkim to się tutaj kończy. Co jeszcze dobrego do Ciebie idzie? Co idzie w najbliższym czasie, kochany koziorożec? Co tu idzie, skarbie, do Ciebie? Jakaś pasja, nowe zainteresowanie, nowa osoba, single, kochane, ktoś do namiętności, do tańca, do zabawy, do rozkoszy. A ktoś, kto sprawi, że będzie Wam się chciało wszystko. <laughs> Po prostu będziecie fruwać. Albo Wy też po prostu same, kochane koziorożce, odrodzicie się jak ten feniks z popiołów. Yy, poczujecie wiatr w żagle, okoliczności będą Wam sprzyjały, więc odejdzie Wam taki opór świata. Poczujecie, że w końcu możecie robić to, o czym marzyłyście, to, co chciałyście, że możecie realizować swoje plany i marzenia, te wszelkie ambicje, jakiekolwiek były, nic nie stoi na drodze, aby to realizować. Najważniejsze jest jednak Wasz zapał, Wasza chęć, Wasza energia. Również w związkach, w relacji widzę dużo namiętności, okazji do cieszenia się razem ze sobą, odkrycie swojej y, takiej seksualności, przebudzenie się w takich właśnie sferach, bycie, poczucia bycia bardzo atrakcyjną, piękną kobietą, a oczywiście też tu adekwatnie do płci mężczyzną oraz przyciąganie tutaj do siebie innych, a w sensie takim atrakcyjności fizycznej, tak to nazwę. Najważniejsza jest ta radość, ożywienie, a chęć do zapał do wszystkiego. Dużo działań też, dużo działań. Bardzo proszę o serduszko w komentarzu, polubienie filmu, subskrypcję. Jest to konieczne, żeby kanał mógł przetrwać. Bardzo Ci dziękuję i zapraszam następnym razem.